Moi drodzy, w dzisiejszym pierwszym czytaniu widzimy Izraelitów, którzy dopiero co przeszli przez Morze Czerwone. Trzy miesiące wcześniej wyszli z ziemi egipskiej. Dopiero ruszają na tą prawdziwą wędrówkę ku ziemi obiecanej. I docierają do góry Synaj, do miejsca bardzo ważnego, ponieważ tutaj za chwilę Pan Bóg przekaże prawo swojemu narodowi wybranemu. Pan Bóg przekaże prawo, które będzie zachowywane do obecnego czasu. Przekaże dekalog Izraelowi, który zachowuje cały świat do dzisiaj. Jednak aby się to stało, aby Pan Bóg mógł w sposób właściwy przekazać to prawo swojemu ludowi, musi zrobić jedną ważną rzecz. Musi nadać tożsamość ludowi Izraela. I Pan Bóg to robi w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Zawiązuje przymierze z Izraelem. Pokazuje Izraelowi, jak bardzo go kocha jako naród. Jak bardzo chce prowadzić cały lud, jak ich chronił od początku, jak ich wyprowadza z ziemi egipskiej. I nadaje im tożsamość ludu kapłańskiego, ludu świętego. To jest lud święty. Lud wybrany na własność dla Pana Boga. A święty w języku hebrajskim oznacza również inny, wyłączony, wykluczony od reszty dla służby Panu Bogu. Moi drodzy, jak to jest w dzisiejszym świecie, że my, lud wybrany, katolicy, tak łatwo chcemy się dostosować do życia jak ten świat. Pan Bóg chce nam nadawać tożsamość, a my wolimy tożsamość tego świata. Jak to jest, moi drodzy, że to współczesny świat definiuje nam naszą wiarę i mówi, jak mamy żyć, jak ma żyć katolik, jaki katolik powinien być. Jak to jest, że w mediach się dowiadujemy, jacy jesteśmy, jak powinniśmy się zachowywać w przestrzeni publicznej. Z internetu dowiadujemy się, jacy są w Polsce księża i jaką postawę wobec nich powinniśmy przyjąć. I w konsekwencji sprawia to, że my wycofujemy się w przestrzeni publicznej. Boimy się dać świadectwo, przyznać do wiary, przeżegnać publicznie, podysku- podyskutować z rodziną na tematy wiary, bo wiemy, że będą o nas mówić źle, że nas wyśmieją, że będą nas określać jako jakichś dziwaków, ludzi, którzy nie wiadomo po co jeszcze wierzą w takie brednie. Moi drodzy, świat się kieruje tym, że chrześcijaństwo jest, chrześcijanin to jest taka osoba, która przebaczy każdemu, która powinna się schować, nadstawić drugi policzek, przebaczyć każdemu, więc można nami pomiatać. No nie.
Pan Bóg, kiedy nadaje tożsamość swojemu ludowi, nie mówi, że można nim pomiatać. Wręcz przeciwnie, chroni go i posyła. I nadaje mu siłę, tak jak nadał siłę Eliaszowi, który został jako ostatni prorok i stanął naprzeciwko czterystu pięćdziesięciu proroków Baala, bożka pogańskiego, i obalił ich i zniszczył ich. Obalił ich fałszywą wiarę. Do takiej wiary zaprasza nas dzisiaj Pan Bóg. Skąd więc dzieje się właśnie to? Dlaczego tak świat reaguje na katolików, na chrześcijan? To jest po części nasza wina. Dlaczego? No bo my nie mamy często w sobie tej tożsamości. My nie mamy tego kręgosłupa, który Pan Bóg chce, abyśmy mieli. Tego fundamentu. Zobaczmy, jak łatwo my się rozpraszamy we współczesnym świecie. Nie żyjemy skupieni tylko na Panu Bogu, nie żyjemy na Jego chwałę. Wielu z nas ma z tym problem, choćby w modlitwie. Ilu z nas skarży się, że nasza modlitwa jest strasznie rozproszona. Więc kiedy mój kontakt z Bogiem jest rozproszony, nie jest pełny, nie jest głęboki, no to ja nie słyszę Boga we mnie. Ja nie słyszę wezwania Ducha Świętego do pracy nad sobą, do unikania grzechu. Ja nie słyszę Ducha Świętego, który mówi mi, jak mam pełnić wolę Pana Boga. Zdaję się na siebie, pomimo modlitwy i korzystania z sakramentów. Chcesz zobaczyć, jak wygląda twoja wiara na dzisiaj? Oceń swoją modlitwę. Jak walczysz o modlitwę? Co robisz dla swojej takiej regularnej modlitwy? I znowu, wielu z nas skarży się na przykład na słabość w modlitwie porannej. No bo dzieci, no bo praca, bo trzeba wstać, wyszykować wszystkich. Zrozumiałe. Ale jeżeli od rana ucieka mi modlitwa, jeżeli ja wstaję i ja nie kieruję swoich myśli ku, Bo- ku Bogu na samym wstępie, no to jak ja chcę potem pełnić wolę Boga w ciągu dnia? Jak ja chcę potem korzystać z mocy Ducha Świętego, kiedy stanę w trudnej sytuacji w pracy? Co ja mam zrobić, kiedy staję potem wobec mojego małżonka, zaczynamy się kłócić? Jak ja mam zareagować Ewangelią, skoro ja tej Ewangelii dzisiaj nie czytałem? Inni mówią, że mają problem z modlitwą wieczorną. Nie robimy często rachunku sumienia na przykład, takiego codziennego. Nie patrzę na swój dzień. No to jakie potem mogę mówić w spowiedzi, że na przykład chcę pracować nad sobą? Wielu z nas robi rachunek raz na kilka miesięcy przy spowiedzi. Wtedy zły duch nam pokazuje, jak wiele problemów mamy, jak wiele grzechów popełniliśmy. Nie wiadomo, nad czym pracować. Kiedy każdego dnia patrzę na swoje serce, jak ono dzisiaj wygląda, powierzam je mocy Ducha Świętego, On mi pokazuje. Zobacz, dzisiaj jesteś słaby w tym. Zwróć na to uwagę jutro. Zobacz na swoje odzywki wobec męża czy żony. Słabniesz w tym. Proś o moc Matkę Bożą, Ducha Świętego, a będzie ci pomagać. Jak bardzo nam tego potrzeba. Kolejna rzecz, sakrament pokuty i pojednania.
Spłycamy go z roku na rok coraz bardziej. Przychodzimy, oddajemy trzy główne grzechy z pół roku, jakby traktując ten sakrament jako taką przestrzeń psychologiczną, taką terapię. Przyjdę, uspokajam się, byłem, nie czepiajcie się mnie w domu, przecież jestem wierzący, praktykujący. Nie oddaję wszystkiego. I teraz sumując to wszystko, zaczyna mi brakować prawdziwego fundamentu. Zaczyna mi brakować tożsamości chrześcijanina. I słabnę. Ulegam. Dostosowuję się do wszystkiego. I przez to niestety zaczynam żyć w pewnym zakłamaniu, w pewnym synkretyzmie. Zobaczmy, demon jest ojcem kłamstwa. I jemu bardzo zależy na tym, żebyśmy żyli w zakłamaniu. Rozmawiam z wieloma osobami, choćby w związkach małżeńskich. Gdzie jest główna przyczyna kryzysu w małżeństwie? W tym, że jedna lub druga strona zaczyna żyć w zakłamaniu. Czyli nie chce stanąć w prawdzie, choćby w tym, że wpakowuje się w alkoholizm. Choćby w tym, że flirtuje z inną osobą spoza związku. Tylko próbuje się tłumaczyć. Izrael robił to ciągle. Ciągle odchodząc od Pana Boga jedynego, tłumaczył się, że ciągle przecież wierzy, że ciągle jest blisko. I Pan Bóg potem pozwalał na odejście, na niewolę, żeby to oczyścić. Stań w prawdzie, bo Bóg w twoim związku, w twoim życiu chce, rzeczy, chce robić rzeczy niesamowite. I zobaczmy, co nam dzisiaj pokazuje Ewangelia. Jakie Pan Bóg czyni cuda za pośrednictwem apostołów. I teraz kogo Pan Bóg powołuje? No ten lud, który nie ma tej tożsamości. Czytamy grono dwunastu apostołów. Zaczyna się ono od Piotra, który się zaparł, i kończy się na Judaszu, który zdradził. To jest grono wybrane? To są ci idealni? To jest tragiczne grono, grono grzeszników, niewiernych. Ale Pan Bóg ich powołuje. Pan Bóg takich powołuje. Po co? Bo tych słabych ludzi chce uzdolnić, chce napełnić swoją mocą do tego, żeby szli i głosili w Jego imię. I zobaczmy, co Pan, co Jezus mówi dzisiaj. Daję wam moc nad duchami nieczystymi, nad istotami wyższymi niż wy. Daję wam moc czynienia cudów, radzenia sobie ze swoimi słabościami. Jak bardzo we współczesnym świecie, którym brakuje nadziei, brakuje wiary, my odrzucamy wszystkie dary Pana Boga. My nie wierzymy w to, że to są dary dla nas, to są dary dla mnie. O, ten to tak, ten to fajny, tym się udaje, ten jest charyzmatyczny. Ja nigdy, bo jestem słaby, nie mam wartości, nic mi się w życiu nie udaje, nawet nie potrafię sobie poradzić w podstawowych rzeczach. Dlaczego?
Pan Bóg nas powołuje i Pan Bóg nas posyła. Zobaczmy, że to jest niesamowite, że jakby Pan Bóg daje nam wszystkie narzędzia do tego, żeby radzić sobie z naszymi problemami. Wszystko, co potrzebne. I zobaczmy, często jest tak, że nam się wydaje, że nie mamy żadnych narzędzi. I kiedy przychodzi problem, kiedy przychodzi kryzys w moim życiu, to co zaczynam robić? Zaczynam się bać. Najpierw zaczynam się bać, że nie wiem, co będzie jutro, nie wiem, jak sobie poradzimy, nie wiem, ja, nie wiem, jakie będzie rozwiązanie całej sytuacji. I mamy wrażenie, że Pan Bóg ma podobnie. Że nasz problem zaskoczył dzisiaj Pana Boga. Pan Bóg zobaczył mój problem i powiedział: ojejku, no nie wiem, idź gdzie indziej. Nie potrafię, nie potrafię sobie z tym poradzić. Pan Bóg zna początek i koniec. Pan Bóg jest poza czasem. On widzi wszystko. Skoro więc widzi twój problem, wie też, jak go rozwiązać. Pismo Święte mówi, Pan Bóg zranił, Pan Bóg też uleczy. I zobacz, czy nie widzisz w sobie narzędzi, które pozwolą ci pokonać twój problem w życiu? Bo może też grają w tobie emocje. Również kiedy przychodzimy z problemami, grają w nas emocje. My nie widzimy tutaj, za co się złapać, co zrobić, bo jesteśmy słabi. A Pan Bóg mówi, zobacz, spokojnie. Zobacz tutaj, dałem ci wcześniej to. Ostatnio pewna kobieta przyszła i mówi, proszę księdza, no jakiego niesamowitego męża mi dał Pan Bóg. Jestem z rozbitej rodziny. Od początku mam takie problemy ze swoją tożsamością, z takim zaakceptowaniem siebie. I Pan Bóg dał mi męża, który ma niesamowity dar, wielką empatię. On mnie rozumie za każdym razem. On mnie zawsze jest w stanie przytulić, kiedy przeżywam kryzys. Zawsze jest w stanie przyjąć taką, jaka jestem. Nie krytykuje, nie odrzuca, nie naśmiewa się. To jest wielki dar. Pan Bóg wiedział, kogo mi dać. To samo Bóg robi w życiu każdego z nas. Ostatnio naprawdę mam taką wielką łaskę, że Pan Bóg przysyła do mnie osoby ze związków małżeńskich, którym naprawia Bóg i uzdrawia te małżeństwa. Zawsze mi się wydawało, że kiedy ktoś w pewnym związku małżeńskim zajdzie za daleko, kiedy są pewne grzechy, słabości, niewierność, że pewnych rzeczy się uratować nie da. Że można ewentualnie gdzieś tam przytrzymywać poziom, żeby jakoś tam w ogóle dotrwać, choćby ze względu na dzieci, ale pewnych rzeczy naprawić się nie da. A Pan Bóg pokazuje mi, że nie, że jest Bogiem wszechmocnym. I naprawdę ludzie przychodzą z takimi świadectwami, że płakać się chce ze wzruszenia. W tamte wakacje opowiadałem na temat lekarzy świadectwo, którzy nie mogli mieć dzieci i za wstawiennictwem Matki Bożej Chełmskiej otrzymali dar poczęcia.
Kilka miesięcy później, w grudniu, stwierdziliśmy, no, że skoro Pan Bóg dał taką łaskę za wstawiennictwem Matki Bożej Chełmskiej, no to warto iść w tym kierunku. Zrobiliśmy mszę świętą z łaską uzdrowienia właśnie dla takich małżeństw. Przyszło sporo osób, modliliśmy się za nich. Ale jaka była pokusa? Co sobie myślałem w sercu? No tak, no zdarzyło się, no jasne. Ale ja wcześniej takich rzeczy, w takich rzeczach nie uczestniczyłem, nie widziałem podobnego przypadku w swoim życiu. Więc nie wiem, co będzie teraz. Raz się udało. Ale co z tymi ludźmi, który, którzy teraz przyszli i myśleli, że może skoro tamci zostali uzdrowieni, to i my odejdą z kwitkiem? W lutym tego roku odezwała się kolejna para, która mówi: proszę księdza, byliśmy na tej mszy świętej i teraz kobieta mówi, jestem w ciąży. To jest niesamowity Boży dar. W kwietniu tego roku, kiedy trwała ta mocna pandemia, ci lekarze wysłali zdjęcie, jak urodziła im się zdrowa, śliczna córeczka. No Pan Bóg jest niesamowity. Pan Bóg zna nasz problem, one go nie zaskakują. On naprawdę chce sobie z nimi poradzić. Pan Bóg, nasza wiara nie jest jak takie psychologiczne podejście, że ja sobie nałożę różowe okulary, wyspowiadam się i po prostu zdystansuję się do swojego problemu i będę miał spokój. Tak jakbym był na terapii u psychologa. Pan Bóg chce twój problem niszczyć. Pan Bóg chce go rozwiązywać. Pan Bóg chce ci pomagać. I to daje na przestrzeni całego twojego życia. Tylko znajdź te narzędzia. Opanuj lęk, opanuj emocje. Patrzę na swoje wcześniejsze życie i widzę, jak Pan Bóg wszystko przygotowuje, jak wszystko ma sens, wszystko jest logicznie połączone. W wieku siedemnastu lat zacząłem się uczyć grać na gitarze. Wydawało mi się to bezsensowne, fajnie, coś tam sobie pogram, ale nikt, kto uczy się tak późno grać na gitarze, nie będzie nie wiadomo kim. Teraz widzę, że to była Boża wola. Dzięki temu mogę grać w zespole i ewangelizować. Również w tym samym wieku we wspólnocie zaczynałem mówić krótkie świadectwa, krótkie jakieś konferencje kilkuminutowe. Bałem się okropnie. Wydawało mi się to bez sensu. Ale teraz widzę, że Pan Bóg to przygotowywał po to, żebym teraz mógł głosić. Punkt do punktu. Zobaczmy, zachwycamy się Dawidem ze Starego Testamentu, który pokonał Goliata. Młody chłopiec, a pokonał tak wielkiego wojownika. Ale mało kto pamięta, że Dawid przed tym wyjściem, przed tą bitwą idzie do Saula i mówi: spokojnie, jak byłem wcześniej i pilnowałem jako pasterz swoich owiec, to przychodziły lwy, przychodziły niedźwiedzie, porywały moje owce, a ja szedłem i je zabijałem. I lwy, i niedźwiedzie, własnymi rękami. Więc teraz pójdę na tego Goliata. Tak mówi Dawid. Co to pokazuje? Że Bóg do tej bitwy go wcześniej przygotowywał.
Bóg to wszystko zaplanował, Bóg o wszystkim wiedział. Jeżeli więc dzisiaj przeżywasz jakiś problem, kryzys, jeżeli jesteś w jakiejś bitwie życiowej, zobacz na narzędzia i zobacz, czy te narzędzia jesteś w stanie przyjąć dzięki łasce uświęcającej, dzięki Twojej modlitwie i byciu wiernym Panu Bogu. Kiedyś usłyszałem takie piękne zdanie. Nie mów Bogu, jakie masz problemy, powiedz problemom, jakiego masz Boga. Niech to zdanie będzie dzisiaj centrum naszej modlitwy i niech rozpali naszą wiarę, nadzieję i miłość do kroczenia razem z Panem Bogiem, który jest wszechmocny i któremu zależy na nas. Amen.